Są osoby, które są uzależnione, cudzysłów, od zakochiwania się. To, co opisują neurobiolodzy, zakochanie się jest hajem. Z punktu widzenia neurochemii to jest fantastyczny czas ogromnego skoncentrowania na drugiej osobie, ale też wejścia w pewną sztuczną rolę, zniekształcenia, pełnej idealizacji. Idziesz na tą pierwszą randkę, zaczynasz dopisywać fragmenty kodu, informatycy natychmiast to rozumieją, które nie istniały.
Czyli wypełniać pół pola, których nie, których nie znamy.
Dopowiadasz, tak jest, przeczytałaś dwie strony książki, ale już wiesz, jakie będzie tego zakończenie.
Mhm. Skończę, no wiadomo.
Wiadomo, więc to zakochanie jest pełne zniekształceń. Mówię o tych osobach, które nie potrafią przejść przez tą krótką, bo ona czasami trwa kilka, czasami kilkanaście miesięcy, fazę zakochania się i przejść przez to urealnienie do fazy zderomantyzowanej relacji. Kiedy partnerzy nagle zaczynają zdejmować maskę doskonałości, okazuje się ludzkość, człowieczeństwo, swoje trudności, swoje bóle brzucha, kolki, wzdęcia, bąki i cała reszta tego, co wiąże się z realnością bycia w związku.
Mhm.
Ten etap dla niektórych ludzi już nie jest interesujący.